Twórca może robić wiele rzeczy. Albo iść zgodnie z tłumem, robiąc trendy. Jak jeden twórca zrobił trend, to ja też muszę zrobić trend tylko po to, żeby nie odstawać od konkurencji. Drugą opcją jest robienie z własnym pomysłem. Czy to się uda, czy też nie, warto spróbować, ale po 100 filmikach bądź shortsach ten pomysł może być albo udany, albo nieudany. Prędzej czy później wróci do tej pierwszej opcji, bo była bardzo opłacalna wtedy. Trzeba tylko zadać jedno pytanie, tylko po co to robić? Przecież nie musimy iść zgodnie z trendem, nieprawdaż? Tylko co nas motywuje do tego? Liczba wyświetleń, liczba obserwacji, liczba subskrypcji, patrzymy na to. Z jednej strony nas to może motywować, a z drugiej strony może nas to zniechęcać. Bądź stajemy się przez to smutni nawet. Na wstępie chociaż to robię jednominutowe te filmiki shortsy, a później mogę zrobić nawet 10-minutowe z rozkminami.